Coś chciałem powiedzieć i zapomniałem.
Największa tama zbudowana przez środowisko bobrów w Japonii nazywa się Tamagotchi.
Dzień dobry moi kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Krzysiek Piersa i zapraszam do kolejnego odcinka Zapytaj Bobiersę, czyli naszego swoistego Q and A, w którym rozmawiamy na tematy pisarskie. Wy zadajecie pytania, ja odpowiadam. Ile stron książki to za mało, a ile to za dużo? Zależy od tego, co właściwie piszesz. Jeżeli piszesz książkę dla dzieci, to sto stron to już będzie naprawdę sporo. A jeżeli piszesz fantastykę, to poniżej trzystu stron, no to jest stanowczo za mało. Domyślam się, że chodzi ci o taką uśrednioną książkę obyczajowo, kryminalno, fantastyczną, no to takie średnie to jest trzysta pięćdziesiąt czterysta stron, ale przeliczając to na znaki, to też będzie około czterystu, czterystu pięćdziesięciu, pięciuset tysięcy znaków, dlatego że to, że książka ma trzysta pięćdziesiąt stron albo czterysta stron, nie wynika z samego faktu, że ty nagromadzisz tych liter nie wiadomo ile, tylko też zależy bardzo mocno od łamania tekstu, zależy od tego, jaki jest ten papier, czy ten papier jest napompowany, czy też nie jest napompowany. Bardzo dużo czynników potrafi wpłynąć na to, czy książka jest obszerna, czy też nie. Ogólnie rzecz biorąc, polecam taki, takie czterysta, czterysta pięćdziesiąt, pięćset tysięcy znaków i to jest taki gicik. Co myślisz o promowaniu książek do odmurzenia się jako największy fenomen wydawniczy? Znaczy, domyślam się, że chodzi ci o to, że te książki do odmurzenia, te proste książki, dobrze się sprzedają. No jeżeli coś się dobrze sprzedaje i promujesz to jako coś, co się dobrze sprzedaje, no to chyba dobrze, nie? Tak, tak się to robi. Jak dobrze się coś sprzedaje, to promujesz, hej, to się dobrze sprzedaje. Nawiązując do poprzedniego pytania, lepiej napisać coś bardziej banalnego, co trafi do większej liczby czytelników, ale jako autor nie będziesz z tego zadowolony, czy napisać coś, co spodoba się nielicznym, ale nie będziemy się wstydzić imienia na okładce? A, to o to ci chodzi. Słuchaj, no to to jest tak, no jeżeli masz się wstydzić swojego imienia na okładce, no to, to tego nie pisz. No ja piszę fantastykę, piszę poradniki, piszę to z serca i, i bardzo chętnie się pod tym podpisuję. Obecnie nawet jeżeli erotyk pisze troszkę bardziej dla pieniędzy, bym powiedział, albo thriller pisze bardziej dla pieniędzy, to nadal to jest treść, pod którą bardzo chętnie się podpiszę. Nawet w przypadku erotyku, to chociaż mamy bardzo często erotyki, bym powiedział, no płytkie fabularnie, to ja nie mogłem sobie odmówić tej przyjemności, żeby jednak ten erotyk miał dość konkretną fabułę, konkretne, konkretnie zaznaczonych bohaterów i żeby tam się jednak działo pod względem obyczajowym. Dużo zależy od tego, co ty jako autor chcesz sprzeda- pokazać. Nie jest problemem stworzenie popularnego, populistycznego nawet dzieła, bo pragnę zauważyć, że film Joker jest kinem absolutnie populistycznym dla zwykłego zjadacza popcornu, co nie oznacza, że Joker jest filmem głupim jednocześnie, bo potrafił przekazać całkiem ładne treści. Film taki jak Avengers jest filmem skierowanym dla zwykłego zjadacza popcornu, co nie oznacza, że nie potrafi przekazać naprawdę fajnych treści. Można pójść drogą populistyczną i jednocześnie zrobić fajny nakład i nie wstydzić się swojego nazwiska na książce. Warto pamiętać o tym, że piszesz głównie dla ludzi, piszesz dla czytelników i jeżeli chcesz, żeby twoja książka sprzedała się w dużym nakładzie, to musisz napisać taką książkę, która spodoba się dużej rzeszy ludzi. Jeżeli chcesz książkę, która spodoba się wyłącznie tobie, to nie wysyłaj jej do wydawnictwa, tylko wydrukuj sobie jeden egzemplarz, postaw na półeczce i powiedz, no ta książka jest moja, napisałem ją dla siebie i sprzedałem cały nakład, bo był <laughs> tylko jedna sztuka. Jak dobrać odpowiedni tytuł książki? Czego unikać? Ten tytuł ma mówić od razu, o czym jest książka. Moja książka nazywa się Kosmiczne Bobry i Zemsta Księżycowej Szarańczy, więc wiemy, że są bobry w kosmosie, wiemy, że jest szarańcza i szarańcza się mści. I wiemy, o co chodzi. Jest książka Liceum Ogólnomagiczne i wiemy od wejścia, że rzecz się dzieje w liceum, wiemy, że jest magia i wszystko. I wiemy, o co, kurczę, chodzi. I o to chodzi w tytule, żebyś wiedział po tytule, o co chodzi w samej książce. Co zrobić w sytuacji, kiedy chcemy nadać książce tytuł już istniejącego dzieła? Nie jest to nic znanego na większą skalę, ale na przykład wpisując w wyszukiwarkę można znaleźć kilka prac tak samo zatytułowanych. Zasadniczo bym się aż tak tym nie przejmował, dlatego że no, istnieje dużo książek o podobnych tytułach, dużo filmów o podobnych tytułach, sam piosenek to już w ogóle. Przykładowo, jeżeli wpiszesz High Hopes na YouTubie, no to wyskoczą ci przynajmniej trzy całkiem znane kapele. Ja mam w tym momencie taką sytuację, że piszę książkę, którą nazwałem Battle Royale. Z tytułem Battle Royale jest o tyle problem, że po pierwsze istnieje cała gama gier komputerowych typu Battle Royale i od razu to się kojarzy z Fortnite'em. A z drugiej strony y, mamy mangę Battle Royale, która została opublikowana jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć lat temu, może nawet trzydzieści, bo w latach dziewięćdziesiątych. Jezu, jaki ja jestem stary. I ta manga też ma tytuł Battle Royale i właściwie też dotyczy tego, że każdy na każdego i walka na śmierć i życie. Więc gdzieś tam też biorę pod uwagę, że albo zostanie tytuł Battle Royale, albo zostanie zmieniony na y, Warzone na przykład, albo coś jeszcze innego, jak mi zasugeruje wydawca, ale jeżeli mi nie zasugeruje, no to cóż, zostanę na tym Battle Royale i nie wiem, czy to kogoś będzie razić, czy nie będzie razić. Zobaczymy w trakcie, nie? Gdzie polecasz ćwiczyć swoje umiejętności pisarskie? W sensie na kursach, na stronach? No oczywiście polecam swoje kursy pisarskie, bo jakiś czas temu prowadziłem webinary i to takie konkretne i solidne i z tego co widziałem, ludzie wyszli zadowoleni z tych webinarów.
Ale ogólnie rzecz biorąc, jak należy ćwiczyć y, pisanie? Pisz opowiadania, czytaj książki, rób case study, zarówno z książek, jak i z seriali. Kmiń o tym, jak wygląda fabuła, jak jest wprowadzany bohater. Oglądaj sobie pierwsze odcinki seriali i patrz na to, jak bohater zostaje wprowadzony. Oglądaj sobie konkretne wątki. Jeżeli szukasz, nie wiem, walki ze smokiem, no to poczytaj książki, w których występują smoki. Dużo czytaj, dużo pisz, jeszcze więcej pisz, ale krótkich form, żeby nauczyć się wstęp, rozwinięcie, zakończenie, potem coraz dłuższe teksty, a potem dopiero jedziesz na książce. Jeżeli będziesz się uczyć warsztatu na swojej książce, to niestety ukończysz tą książkę, ale ta książka będzie do przepisania, bo to będzie poligon doświadczalny, zbombardowany tysiącem ładunków wybuchowych, który teraz będziesz plan- chciał, chciała zaorać, zagrabić i teraz postać tam tulipany, nie? Pozdro. Jak udało ci się przedrzeć przez studia, kiedy wiedziałeś, że to nie jest to, co chcesz robić w przyszłości i nie będziesz tego robić? Znaczy ja zasadniczo najpierw poszedłem na politologię i jak zdałem sobie sprawę, że upośledzona ameba jest w stanie zdać politologię, bardzo szybko po- zainteresowałem się dziennikarstwem i już jak byłem na studiach politologicznych, poszedłem do telewizji studenckiej i już tam zacząłem coś tam działać. Później poszedłem na dziennikarstwo, idąc tym tropem, ale kiedy zdałem sobie sprawę, że studio, studia dziennikarskie też skończyłaby pijana ameba i poradziłaby sobie całkiem na tych studiach, zacząłem tym bardziej chodzić na praktyki dziennikarskie, żeby mieć jakieś te doświadczenie, ten tak zwany fach w ręce i w nodze. Ja też pamiętam, że na studiach dziennikarskich mam taki zeszyt swój ze studiów dziennikarskich, to całe dwa lata studiów dziennikarskich przesiedziałem z jednym, powtarzam, jednym zeszytem A cztery, z czego połowa zeszytu to są notatki dotyczące kosmicznych bobrów. Mapka, rasy, wydarzenia, fizyka świata, fauna, flora, technologia i w ogóle. Przeżyłem te studia w ten sposób, że pisałem o kosmicznych bobrach i chodziłem do, na, do telewizji studenckiej. A potem poszedłem na terapię uzależnień i tam już, muszę powiedzieć, bawiłem się całkiem nieźle. W jakim wieku doszedł pan do wniosku, że trzeba zacząć coś robić publicznie, a nie chować wszystkie pomysły do szuflady? Właściwie zawsze, kiedy coś tworzyłem, wiesz, tworzysz coś i chcesz pokazać to innym. Najpierw na forach internetowych, potem troszkę szerzej. Zaczynasz dochodzić do wniosku, że masz coś fajnego do powiedzenia. Może nie jesteś najmądrzejszym człowiekiem na świecie, ale coś tam sensownego możesz przekazać. Z tego właściwie to się bierze, że masz taką potrzebę, żeby podzielić się tym, co tworzysz. Pokazać, hej, zobaczcie, zobaczcie, co stworzyłem. Ja miałem dwadzieścia parę lat, jak wydałem komputerowego ćpuna, dwadzieścia pięć. pięć lat wcześniej to już byłem prelegentem na konwentach. Od gimnazjum właściwie publikowałem swoje opowiadania na różnych forach. Miałem taką potrzebę właściwie zawsze, no wydawało mi się Że po to piszemy, żeby to komuś później pokazać, żeby powiedział hej, dobrze albo źle mi się to czytało, nie? Czy miał pan kiedyś kryzys typu moja historia jest okropna, fabuła nudna, nikomu się nie spodoba ten pomysł, jeśli tak, to jak pozbyć się takiego kryzysu? Jeżeli wydaje ci się, że twoja historia, fabuła i pomysł jest do kitu, no to znaczy, że musisz konkretnie przemyśleć ten pomysł i zastanowić się, czy ten pomysł jest dobry, bo piszemy w momencie, kiedy czujemy, że mamy dobry pomysł. Jak nie masz dobrego pomysłu, to piszesz fanfiki. Ale też nie przejmowałbym się, bo rozumiem, że przejmujesz się opinią innych ludzi, ale dopóki nie skończysz tego dzieła, nie pokażesz tego y, tekstu światu, no to trudno jest powiedzieć, czy to jest dobry pomysł, czy zły pomysł, bo bardzo dużo zależy od tego, jak ten pomysł w ogóle ogarniesz, jak ten pomysł przedstawisz na, na literaturze. Czy opowiadanie o zombie może być dobre? Trudno powiedzieć, jak weźmie się za to ktoś, kto nie umie pisać, no to nie, ale jak się weźmie za to Robert Schmidt, no to już prędzej na przykład, nie? Czy horrory są dobre w Polsce? Jak się weźmie za to jakiś przychlast, no to nie. Jak się weźmie za to Artur Urbanowicz, no to już tak. Dużo zależy od tego, w jaki sposób ten pomysł opiszesz. Jeżeli czujesz, że dobrze go opiszesz, jeżeli czujesz, że to jest to, co chcesz zrobić, to rób ten pomysł po prostu. A jeżeli coś ci zgrzyta, to patrz, co ci zgrzyta i to po prostu poprawiaj. Jak to jest żyć ze świadomością, że jest się pisarskim autorytetem dla wielu marzycieli? Kurczę, przyznam, że to jest takie, to jest takie naprawdę fajne i powiem to uczciwie, że ja, ja się naprawdę cieszę, że potrafię, potrafię zmotywować ludzi i dostaję niejednokrotnie takie komentarze, że hej, widziałem, widziałem twój filmik, bardzo mnie zmotywował i siadam do pracy i dzięki tobie piszę kolejne rozdziały, dzięki tobie piszę kolejne znaki. Pamiętam dziewczynę w Poznaniu, która mi powiedziała, że dzięki moim filmikom piszę dalej książkę. Nie, nawet ostatnio, kurde, pokażę wam, pokażę wam, czekajcie, czekajcie. To dam nam fajny taki przykład. Dostałem ostatnio taką książeczkę od Mateusza Kęski. W ogóle ciekawa książka, bo to jest książka napisana przez całkiem młodego człowieka, a jest książka o aborcji i adopcji jednocześnie. I on w podziękowaniach napisał, że dziękuję mi, że dzięki mojemu kanałowi na YouTubie, dzięki filmikowi chociażby weź to napisz, no on faktycznie skończył swoją książkę. I, i powiem wam, że to jest najwspanialsza rzecz, jaka jest w stanie mi się zdarzyć w ogóle, jeśli chodzi o twórczość internetową. Coś takiego, że człowiek ci mówi dziękuję, to jest, to jest taki kosmos, że ja jestem, ja jestem przeszczęśliwy po prostu z tego tytułu, że mogę pomóc komuś, mogę popchnąć gościa, gościówę w dobrą stronę, żeby on pisał i, i, i tworzył swoją treść dalej. Więc jeżeli ciebie to również motywuje, to cieszę się serdecznie, nie poddawaj się na swojej drodze pisarskiej, pisz dalej, jesteśmy tu wszyscy razem.
Do it. Tyle ode mnie, kochani. Jeżeli podobał wam się dzisiejszy odcinek, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i oczywiście kupujcie moje książki, bo moje książki są wspaniałe. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to będzie niedługo post zbiorczy, więc się nie lękajcie, niedługo taki post powstanie. Został mi chyba jeszcze jeden czy dwa odcinki, jeśli chodzi o Zapytaj Bobiersa, a potem mogę znowu robić post. Także niedługo bądźcie, bądźcie czujni, nie? Z mojej strony to wszystko, jak zawsze na razie, do zobaczenia i do usłyszenia.